Witam w kolejnym filmie na moim kanale. Jestem Maxim, a to jest druga część specjalu na 100 subów. I tak. I to będzie ogólnie podsumowanie jakby całej mojej drogi do zdobycia 100 subskrypcji. No. A więc tak. Wejdźmy sobie tutaj w wideo. A i w ogóle właśnie, bo jeszcze taką jedną rzecz chciałem powiedzieć, że właśnie ten. Nie da, to chwila. Da, bo muszę najpierw tak. Od najstarszego. I da, a więc tak, więc pierwszy mój film był 5 miesięcy temu i on został wrzucony 10 lutego. No, 2021 roku. No i ja te 100 subskrypcji wbiłem, z tego co pamiętam, chyba 7 lipca, o ile się nie mylę. Więc praktycznie w niecały rok, niecałe pół roku nawet, wbiliśmy 115 subskrypcji. No, bo pół roku to jest 6 miesięcy, a ten film był 5 miesięcy temu, no. Nie, to... No, tak w sumie niecałe pół roku, no. No. Ale ten. I... Czekajcie, bo co ja jeszcze chciałem powiedzieć? Że... Tak, a, właśnie, no i że mam dla was teraz wyzwanie, widzowie, żebyśmy do końca tego roku wbili 200 subskrypcji na kanale. No i teraz tak, przejdźmy sobie w najpopularniejsze. No i patrzcie na to, 8,3 tysiąca wyświetleń. No i właśnie chyba, głównie chyba przez ten film, aczkolwiek nie jestem pewien, czy to tylko przez ten film, ale no chyba tak głównie przez ten film właśnie mi dużo subskrypcji weszło. Tak zastanawiam, czy to naprawdę 8 tysięcy osób obejrzało, czy to, nie wiem, jakieś boty nabijały wyświetlenia, czy coś. Nie wiem. Ale no. To właśnie tutaj 800 wyświetleń, 600, 300. Właśnie te filmy z Piggy właśnie też tutaj dużo nawet wyświetleń robią. No. Więc fajnie, fajnie. I ten. No. I ogólnie to jak skończę nagrać ten odcinek, to właśnie zacznę wrzucać na kanał właśnie ten odcinek i odcinek z Q&A.
I no, i czy jest jeszcze coś, co chciałem powiedzieć? Czy jest jeszcze coś tak w miarę istotnego? Słuchajcie, tak sobie tutaj popatrzę na filmy i może coś sobie przypomnę. Ale chyba na razie nic takiego istotnego tutaj nie ma. I no. Dobra. To w sumie praktycznie chyba tyle z tego, co chciałem powiedzieć. Więc no, więc to było na tyle. I widzimy się na dzisiejszym live'ie o godzinie 10.